W internecie jest wszystko za darmo, każdy może sobie wszystko znaleźć. Po co w ogóle mam tworzyć kurs online? Dlaczego ktoś miałby chcieć płacić za tą wiedzę, którą może znaleźć sobie w internecie? Dzisiaj obalę ten mit i mam kilka naprawdę dobrych argumentów. Zwykle jak projektuję z moimi klientami ich kurs online, to przedstawiam im taką wizję transformacji, aby przenosili tych swoich klientów z punktu A do punktu B. Pomiędzy oczywiście jest gdzieś tutaj przerobienie tego kursu. W punkcie A klient ma jakiś problem, jest niezadowolony z obecnej sytuacji, chciałby się czegoś nauczyć, zdobyć nowe umiejętności, przechodzi właśnie kurs i w punkcie B już osiągnął swój cel, zdobył tę umiejętność, wie jak to zrobić, problem ma rozwiązany. I właśnie przez taki pryzmat zawsze tutaj projektujemy kurs, a robimy to na co dzień, bo właśnie projektujemy lejki sprzedażowe, potem wykonujemy całą tę brudną robotę za naszych klientów, pomagamy im sprzedawać kursy online. Także taki właśnie powinien być kurs online, dawać jakąś transformację, dawać konkretne umiejętności, wiedzę, która pomoże coś konkretnego osiągnąć. Pierwszy argument: w internecie jest ogrom wiedzy i to jest właśnie problemem. Wiedzy jest za dużo, wiedza jest niezweryfikowana, pochodzi z różnych źródeł i jest, co ważne, nieuporządkowana. Na dane zagadnienie jest masa artykułów, poradników czy wideo na YouTubie. Załóżmy, że chcemy sobie zrobić kostkę brukową wokół naszego domu. Chcemy zrobić sobie to sami. Mamy do zrobienia taras, obrzeża i wjazd. Aby się tego nauczyć, musielibyśmy obejrzeć po piętnaście filmików z każdego tego elementu, który chcemy zrobić. Zapewne potem dziewięćdziesiąt procent informacji, które byśmy oglądali, w każdym kolejnym filmiku powtarzałoby się. Ale musielibyśmy to obejrzeć, żeby wyciągnąć ten jeden brakujący procent, który będziemy potrzebować, żeby zrobić to samemu. Ostatecznie, prawdopodobnie po obejrzeniu wszystkich tych materiałów i tak brakowałoby tych kluczowych pięciu procent, które mają niesamowicie <laughs> znaczący wpływ na efekt końcowy naszej ułożonej kostki. Na przykład w każdym filmiku było pokazane, jak robimy podsypkę pod obrzeża, ale nikt nie powiedział, z czego dokładnie ta podsypka jest zrobiona, bo dla kogoś, kto to nagrywał filmik na YouTubie, było to zbyt oczywiste. Nikt na przykład też nie powiedział, w jakich proporcjach mieszać ten piasek z cementem, bo też to było dla nich oczywiste. Ani nikt nie powiedział, jakiego rodzaju kupić cement, jakiego rodzaju piasek, bo to było zbyt oczywiste. Jeśli tworzymy kurs online, trzeba również mówić o rzeczach oczywistych. Dla nas oczywistych, dla twórców oczywistych, ale dla naszych odbiorców zupełnie nieoczywistych. Tym bardziej, jeśli ktoś wchodzi od zera w jakiś totalnie nowy temat. Trzeba pokazać tam cały proces od A do B, ale o tym jeszcze zaraz powiem. Pokażę Ci teraz taki przykład transformacji. Mam czas i chęci, chciałbym sam sobie w domu zrobić tę kostkę, ale nie potrafię. Nie wiem, jak się za to zabrać. Mam umiejętności techniczne, nie boję się ubrudzić, ale nie wiem, jak to dokładnie zrobić. Kupuję kurs, przechodzę lekcja po lekcji, zdobywam wiedzę, nauczyłem się wszystkiego i w punkcie B ostatecznie na końcu nauczyłem się, jak się robi obrzeża, wjazd Taras, wiem, z czego się robi podsypkę, jakie proporcje i tak dalej. Nauczyłem się całego, całego procesu teoretycznie, teraz pójdę to wykorzystać w praktyce. Po drugie, zdobyć tę i tak nie do końca kompletną wiedzę, trzeba obejrzeć naprawdę wiele materiałów. Trzeba stracić dużo czasu na samo ich wyszukiwanie, a potem oglądanie. Przykładowo te wideo, piętnaście wideo, które oglądaliśmy o kostce brukowej, były w formie vloga albo timelapsu z komentarzem. Nagrania te trwały po czterdzieści minut, z czego tak naprawdę czegoś nowego, takich przydatnych informacji, których nam brakowało, były tylko cztery minuty. No ale musieliśmy obejrzeć całość. Pomnóżmy to razy piętnaście wideo, żeby zdobyć szerszy zakres, to mamy już dziesięć godzin. W kursie online w sposób skondensowany tę samą wiedzę dałoby się i powinno się przedstawić w maksymalnie może dwudziestu czterdziestu minutach zamiast tych dziesięciu godzin, czyli same konkrety i esencja. Chodzi o to, aby kursantowi zaoszczędzić czas, aby on nie musiał sam wyszukiwać tych informacji, aby mógł jak najszybciej przyswoić tą esencję, która jest mu potrzebna do nauczenia się danej umiejętności. I tyle, tylko tyle i nic więcej. Mój trzeci argument jest taki, że do internetu informacje, wideo, artykuły, wpisy na forum może wrzucić każdy i potem każdy może to przeczytać i nikt tego po drodze nie weryfikuje zazwyczaj. Nie zawsze wiadomo, kto jest autorem tych informacji, jakie ma doświadczenie, czy naprawdę to potrafi, czy może to są tylko jego widzimisię. Aby ktoś chciał zapłacić za kurs online, musi zaufać twórcy, a twórca musi wzbudzić zaufanie kupującego poprzez swoją ekspertyzę, osobowość, doświadczenie. I mój czwarty argument. Kurs online to nie tylko wiedza, to nie tylko teoria, to nie tylko nagrane wideo, które mógłbyś znaleźć w internecie. Często, bardzo często jest to szerszy zestaw elementów, które pomagają tą wiedzę przyswoić. To na przykład grupa wsparcia, jakieś dodatkowe materiały, P D F-y, checklisty, pomocnicze dokumenty, arkusze, kalkulatory. Są też sesje Q and A, czyli pytań i odpowiedzi, gdzie kursant, który przerobił sobie część teoretyczną, co jakiś czas grupowo może się spotkać z twórcą i zadać pytanie i uzyskać odpowiedź. Czasem do, do kursów dodawane są też sesje na jeden na jeden twórca, e, kursant. To też jest niesamowita, ogromna wartość. Spójrzmy na przykład układania kostki brukowej. Fajnie by było, jakby w kursie ktoś nam dał dodatkowo jakiś arkusz albo kilka jakichś wzorów, jak sobie obliczyć to, albo ile będziemy potrzebować kostki, jeśli kostka ma taki i taki wymiar, a ja mam taką i taką powierzchnię, ile będę potrzebował obrzeży, ile będę potrzebował piasku, ile będę potrzebował cementu. Jakbym dostał takie wzory, jakiś mini kalkulator, to jest mega dodatkowa wartość. Jeśli miałbym możliwość pogadania z twórcą tego kursu, kiedy ja już będę e, <laughs> w pracy konkretnie robił już tę kostkę, żebym mógł do niego zadzwonić, zapytać, że rozwiązał jakiś jeden problem, który mi się nagle pojawił, to jest ogromna wartość. Jeśli szukamy informacji w internecie, nie dostaniemy tego. A skąd ja to wszystko wiem? Ano, razem z moim zespołem projektujemy i tworzymy lejki sprzedażowe pod sprzedaż kursów online dla naszych klientów. W zeszłym roku zrealizowaliśmy czterdzieści cztery takie projekty pod sprzedaż kursów i e-booków. W tym roku jeszcze nie policzyłem, więc nie wiem, ale przy następnym filmie policzę i powiem. Po zaprojektowaniu lejka wykonujemy za klienta całą tę brudną robotę, na którą on nie ma czasu, albo mu się nie chce, albo totalnie tego nie czuje i nie ogarnia. Czyli piszemy teksty, piszemy maile, ustawiamy te maile, robimy landingi, spinamy to wszystko w całość, podpinamy płatności i tak dalej, i tak dalej, żeby to wszystko działało sprawnie, oddajemy klientowi tak, żeby miał cały proces sprzedażowy kursu gotowy. Jeśli Ty też zastanawiasz się nad sprzedażą własnego kursu, masz jakiś pomysł, ale nie możesz ruszyć z miejsca, przerażają Cię te kwestie techniczne, nie masz czasu, nie ogarniasz tego wszystkiego, to kliknij poniżej, zobacz wideo, które dla Ciebie przygotowałem. Ono pomoże Ci już dzisiaj ruszyć z miejsca. Będzie tam też możliwość zapisania się na niezobowiązującą rozmowę strategiczną ze mną o Twoim kursie online, więc możesz z tej opcji też skorzystać i możemy ruszyć z miejsca. I zamiast zastanawiać się kolejne dwa lata nad Twoim kursem, możemy zrobić to w trzy miesiące.